Ponownie w naszej pracowni. Dzisiaj zaproponuję Wam zrobienie upominku na zbliżający się Dzień Mamy. Tu mam takie gotowce, które wykonałam z recyklingu. Po prostu są to niepotrzebne płyty, gdzie znajdziemy w każdym domku jakieś koraliki, nitki, wstążeczki. Tu mam przygotowane materiały, które będą nam potrzebne do tego zadania. Wycisnęłam troszkę farby. Tu mam taką gąbeczkę, którą wycięłam sobie z gąbeczki kuchennej i teraz będziemy malować płytę. Dobrze to zrobić dwukrotnie, żeby farba ładnie tą płytę pokryła. Po wyschnięciu płyty ozdobimy ją metodą dekupażu. Tu mam przygotowane serwetki, z której wytniemy odpowiednie elementy. Tu już mam jakiś element wycięty. Musimy ułożyć kompozycję. Tu dalej sobie wytniemy. Klej przygotowałam jak zwykle z takiego kleju. Rozrobiłam go troszkę z wodą. On bardzo dobrze nam przyklei te elementy do płyty. Gdy mamy wycięte elementy, przykładamy do płyty i delikatnie przyklejamy. Ja smaruję trochę płytę i troszkę po serwetce. Delikatnie, miękkim pędzelkiem rozprowadzamy klej. Pamiętajmy o tym, że musimy rozdzielić serwetkę wyciętą. Zazwyczaj serwetka ma 3 warstwy, zostawiamy tylko jedną taką cieniutką warstwę i naklejamy dalej. Dodatkowo jeszcze palcem troszeczkę tutaj zarysuję brzeg tej płyty. Wtedy tak fajnie wygląda. Płyta już nam całkowicie wyschła. Przygotowałam tutaj takie koraliki, dobrałam kolorystycznie do kwiatów znajdujących się na płycie. I teraz je przywiążę ładnie do płyty.
To jest taka nitka, możecie jakiś sznureczek sobie wykorzystać. Co tam znajdziecie pod ręką. To był jakiś naszyjnik na pewno, ale który leżał, był już nieużywany, więc tu bardzo dobrze się sprawdzi. Jak mamy nitkę grubszą, to troszkę jest problem. Pomagam sobie tu drucikiem. Skutecznie. Jeszcze sobie nawleczemy koralik. Nawlekłam tutaj takie koraliki. Teraz spróbuję przymocować je do płyty. Mamy dwie nitki, to nam dobrze pójdzie, bo przełożymy jedną niteczkę tu, drugą tu i to razem zwiążemy. O, tutaj zwiążemy. Tutaj przywiązaliśmy. Teraz jeszcze nawleczemy koralik, żeby był w środku dziurki płyty. Musimy wszędzie wiązać supełki, żeby nam to się trzymało. I teraz rozdzielamy niteczkę.
Już coś nam wychodzi. O, i teraz jeszcze tutaj przymocujemy jakieś tam dwa koraliki może. Tu musimy zawiązać. Już skończyłam ostatnie koraliki i to wygląda tak. A tutaj mamy inne prace, które też myślę, że by były bardzo fajne. Są wykonane podobnie, tylko tu skleiłam z kolei dwie płyty, żeby schować ten sznurek. I ozdobiłam tą płytę takimi dekorami, które tam dzieciaki na pewno w domu mają, jakieś koraliki również. A to jest najprostsza metoda. Przeciągamy tylko wstążeczkę, wiążemy kokardkę i już można zawiesić. To są takie nasze propozycje na Dzień Mamy. Myślę, że to będzie fajna zabawa. Starsze dzieci mogą pomóc młodszym. Także życzę miłej zabawy.